Znajdujemy się w Oliwie, w Gdańsku, w wyjątkowej katedrze. Pierwszy kościół zaczęto budować tu już prawie dziewięćset lat temu. Ruszajmy. Tę katedrę wybudowali cystersi, którzy przyjechali tutaj z Francji oraz z Niemiec. Spójrzcie na to przepiękne prezbiterium, które, gdy na nie patrzy, zapiera dech w piersiach. Te osiemnastowieczne organy budowano przez ponad dwadzieścia lat. Siedem tysięcy piszczałek, ruchome figury, trąbki i dzwoneczki. A teraz pokaz ołtarzy katedry oliwskiej.